Pierwsze sianokosy. Będziemy kosić. Trochę już zaczęliśmy, żeby było łatwiej, bo kosiarka na kabel, bo kosiarka, która jest spalinowa, jeszcze nie odpalona. Zaczynamy. Wiadomo, kabel.
No wiadomo, wiadomo. Raz jeszcze po tym samym.
Nie wystarczy kabel.
O, to...
Nie będę tego na mniejsze rozdrabniał.
Później może może trochę ten opanował tą kosiarkę.
Kosiarka się zapchała, zrobimy trochę cięcie, żebyście wszystkiego nie widzieli. Jakoś.
Mogę tylko trochę ja? Teraz?
Ale jak ci się raz kabel obetnie, obet... no nie obetnie, dobra, nie będę cię tłukł. Tylko weź trochę skoś, a tu zaraz ten.
Tylko czekaj, co ty tak z tym kablem się porobiło?
Nie, ja go tak założyłem, bo jego tak ten.
A. To już nie nagrywasz?
Nagrywam. Zabieraj łapę! Kuźwa, kto cię prosi, już.
A, bo to jeszcze ten.
No.
Już? Już.
Zaczynamy z powrotem po małym cięciu. Kosiarka jest stara, wiadomo. Jeszcze działa. Uważaj na kabel, bo on krótki. Mamy oto wszystko do wykoszenia.
Ile?
Ty, ona nie zapchana?
Pokazuj, że jest na środku. To ja podniosę i ty i nóż, nóż pokaż.
Może zapchana. No i chodzi sobie tam nóż.
No właśnie, taki patyk.
No, patyka mamy już do oczyszczania. To się odsunie, bo to wiadomo. Dobra. No, włączam.
Czekaj, yy, to ja tutaj ja przejadę o takiej dookoła.
Tak. Właśnie sadziliśmy drzewka dziesięć minut temu. Brzoskwinia na krzaki. Są i drzewka.
To jest jakiś kabel? A nie, nie.
Już tu myślę. No dobra. Wykosimy.
Jak widzicie, kosiarka nie jest duża.
Jest mała.
Ale to jest jej właściciel. Mówi, że jest dobra.
Jeszcze póki koła nie podpadają.
To się zdarza.
Często.
Często, czasem już tak nawet już. Czekaj, kabel puszczę. Pełne. Tyle już skoszone, to tyle zostało. Kosiarka możemy wrócić. Jezus, był. Tutaj się nie opali. Właśnie to się, jak chce się zgasić, to już się, to się puszcza. Zaraz może będzie właśnie Mikołaj ten yy, gasił, to pokażę. Jak się chce, żeby kosiła, włączyć, to to ja. To tutaj się naciska, jak chce się, żeby kosiła, jak gaśnie, to ten. Zaczynamy. Jak gaśnie, to
Już. Ej, Mati?
tak.
Zaczynamy.
Była chwila cięcia, ale to normalne. Dobra. My zaczynamy kosić.
Czekaj, czekaj, pokażę. Tyle ma, tyle ma szerokości. Ma ostry nóż?
E, chyba nie, bo trochę szarpie trawę.
Ale jeszcze i tak nie. Czekaj. Wyłącz, wyłącz.
Się wir mi trochę zatkał.
A ja możesz podnieść, zobaczę jak ona tu wygląda. Od razu. Ona tak wygląda, nóż się kręci. Trzeba podnosić.